Miejsce drugie Mąsior Dawid. Miejsce trzecie Jaworski Oskar i miejsce trzecie Pawłowska Lilianna.
Nogi wysoko, łap nogi, łap, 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 łap kolano, Kuba!
Wstawaj do góry!
Łap!
Pawłowska Lilianna miejsce trzecie, Jaworski Oskar miejsce trzecie, Mąsior Dawid miejsce drugie, Pykarne Dawid miejsce pierwsze.
Wstajesz, wstajesz, Kuba, nie daj się obkręcić! Kuba! Jak plecy, dźwigaj kupę, dźwigaj kupę!
Pięknie, wpinaj hak, wpinaj hak.
Kuba, kupa do góry!
Pięknie, wpinaj hak, wpinaj, tak jest.
Wstawaj, tak! Jeszcze raz, Kuba! Rozpinaj haki, haki rozpinaj, obracaj się!
Pięknie, bardzo ładnie masz. Ślicznie, spokojnie.
Kuba, jeszcze raz, wracaj na kolana, na kolana!
Masz, masz chwileczkę, robota jest zrobiona.
Tak, wracaj na kolana! Jeszcze raz, jeszcze raz, Kuba!
Mako, tru... Tru...
Rozepnij to!
Trzymasz ładnie i kontrolujesz to.
Tak, obracaj się!
Pięknie, bardzo ładnie.
Tak, kolana mocno, mocno kolana pod siebie!
Trzymasz tak.
Teraz stajesz, mocno pupa, pupa do góry!
Piękna kontrola.
Mocno Kuba, pupa!
Trzymaj, trzymaj te haki.
Wychodź dołem!
Bardzo ładnie, idziesz dalej.
Jeszcze raz, Kuba, na kolana!
Kręci się, ty się kręcisz Trzymaj ten zipper.
Przyciągaj kolana do siebie!
Trzymaj.
Trójkąt no.
Tak, wychodzisz, Kuba!
I jeszcze raz naciągnij go na siebie. Naciągnij go na siebie, Max.
Kuba, mocno, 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 ale pupa do góry!
Max, na siebie, nie do przodu. Do tyłu. Max.
Zaraz, zaraz, Kuba, zrzuć te nogi, zrzuć! Ręką, pomóż sobie ręką!
Zepnij hak.
Tak, idziesz do bocznej!
Dawaj, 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 za nim.
Ale jeszcze raz, jeszcze raz!
U dziesięć czterdzieści kilogramów miejsce pierwsze Syrek Gabrysia.
Tak, ogoń! Kuba, i ręką, tak!
Prosimy na podium. Syrek Gabrysia, prosimy na podium.
Wychodzisz, wychodzisz! Jeszcze raz, jeszcze raz, ogoń!
Bardzo ładnie masz, pięknie.
Jeszcze, jeszcze, Kuba, jeszcze!
Kuba, ręka z drugiej strony!
Masz już osiem. Robota jest zrobiona. Trzymaj i kontroluj ładnie. Nie ma się co śpieszyć.
Jeszcze raz, Kuba, jeszcze troszeczkę, jeszcze, dawaj, dawaj!
Rozkład, rozjedź. Bardzo ładnie i trzymasz.
Wysoko, wstaj na stopy!
Pięknie trzymasz, do ziemi kładź.
Kuba, na no, do góry, dawaj jeszcze, jeszcze troszeczkę, Kuba, dawaj, do góry!
Pięć sekund.
Na nogi, dawaj, dawaj, jeszcze trochę!
Bardzo ładnie masz. Już spokój. Pięknie.
Proszę trenerów i zawodników przy macie drugiej.